Wbrew nazwie, dzisiejszy film nie jest o myciu skóry. O myciu skóry dowiesz się więcej z filmu, którego link znajdziesz tam, gdzie wskazuję. A my dzisiaj zajmiemy się bardziej złuszczaniem, które również jest oczyszczaniem skóry, ale z zupełnie innej perspektywy. Złuszczanie się skóry, a dokładniej martwych komórek naskórka, czyli korneocytów, jest naturalnym procesem zachodzącym na naszej skórze. I tu mała ciekawostka, bo nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę z tego, ile dziennie komórek tracimy. Na takim małym obszarze, na centymetrze kwadratowym, mieści się sto dziesięć tysięcy korneocytów. Wszystkie te korneocyty, przynajmniej raz dziennie, schodzą z naszej skóry. Co oznacza, że z całej naszej skóry codziennie tracimy, pozbywamy się milionów komórek. Zazwyczaj tego procesu nie widzimy. Widzimy go wtedy, kiedy coś z naszą skórą się dzieje, albo coś chcemy osiągnąć. I właśnie to będzie odpowiedź na pytanie, po co my mamy złuszczać skórę. Złuszczanie jest po to, żeby skóra mogła dalej normalnie pracować, czyli dalej odnawiać się. Żebyśmy ciągle widzieli nową, lepszą, ładniejszą warstwę. Problem się pojawia i wtedy nasza tutaj rola również wchodzi w grę, kiedy mamy do usunięcia nadmiar martwej e, skóry, czyli martwych komórek naskórka, kiedy mamy nadmiar sebum, kiedy mamy skórę nierówną, bo się połączyły martwe komórki naskórka z sebum, albo kiedy chcemy przyspieszyć proces odnowy, bo A. Pojawiają się zmarszczki, B. Pojawiają się przebarwienia, C. Chcemy przyspieszyć odnowę skóry, żeby na przykład wzmocnić skórę, ukryć część problemów naczyniowych. Złuszczamy skórę również, kiedy chcemy poprawić koloryt naszej skóry, nie tylko w kontekście przebarwień, ogólnie koloryt naszej skóry oraz kiedy chcemy ułatwić przenikanie kolejnym składnikom aktywnym. Wiemy już po co? No to teraz czas odpowiedzieć sobie na pytanie: jak, czym, kiedy i jak często. Jeżeli włączasz do swojej pielęgnacji złuszczanie, jak najbardziej rekomendowane, zrób to stosunkowo łagodnie. Raczej chemicznie, enzymatycznie, kwasowo, o tym za moment, niż mechanicznie, czyli nie peelingi ziarniste, nie szczoteczki, nie waciki, nie gąbeczki, ściereczki i inne akcesoria do złuszczania. To jest tylko drażnienie, podrażnienie bariery hydrolipidowej i de facto ryzykujesz zwiększone rogowacenie naskórka, czyli paradoksalnie więcej komórek, których chciałaś, chciałeś się pozbyć.
Złuszczanie zawsze będzie połączone z zadbaniem o barierę hydrolipidową skóry. Nie ma opcji, żeby tylko i wyłącznie złuszczać, złuszczać, złuszczać. Efekt będzie odwrotny od zamierzonego, skóra zacznie się bronić, czyli znowu będzie zwiększać produkcję samych nowych komórek, czyli zwiększać się będzie również ilość martwych komórek naskórka, po to, żeby chronić skórę przed czynnikami zewnętrznymi. Pamiętaj proszę, że złuszczanie trochę odsłania skórę. To daje nam większe ryzyko potencjalnego podrażnienia, przebarwień, zaczerwienienia skóry, więc to dbanie o barierę hydrolipidową przy złuszczaniu musi mieć miejsce. I oczywiście każdy rodzaj złuszczania, jak i produktu, dopasuj do potrzeb i możliwości Twojej skóry. Jeżeli masz skórę delikatną, wrażliwą, która nie miała kontaktu nigdy z czynnikami złuszczającymi jak kwasy czy enzymy, zacznij od najłagodniejszego produktu i jak często, o tym za chwilę powiem, ale zdecydowanie rzadziej niż zrobi to na przykład bardziej zaawansowana koleżanka czy kolega. Patrzysz na swoją skórę, na jej możliwości i jej potrzeby, dopiero stopniowo zaczynasz skórę przyzwyczajać do tego procesu. Czym złuszczać? Zaczynamy jak zwykle od podstaw, czyli od teorii, więc nie same produkty dzisiaj grają główną rolę. Jeżeli chcecie, żeby zrobić odcinek o konkretnych produktach do złuszczania, to piszcie w komentarzach, może macie jakieś swoje propozycje, które chcecie, żeby sprawdzić. Wtedy powstanie o nich oddzielny odcinek. Dzisiaj zasady. Już wiesz, że nie złuszczamy skóry mechanicznie, to nie ma sensu większego, więc żadne peelingi ziarniste, żadne inne gadżety. To, co jest dostępne na rynku i co ma sens w kontekście złuszczania skóry, to peelingi enzymatyczne albo peelingi kwasowe. Jednych i drugich jest bardzo dużo na rynku. W peelingach enzymatycznych zazwyczaj jest wykorzystywana bromelaina i papaina. To są dwa roślinne enzymy z ananasa i z papai. I ich intensywność, ich ilość w produkcie daje Ci ten efekt większego bądź mniejszego złuszczania. Często, i na to zwróć uwagę, enzymy są łączone z jakimś składnikiem kwasowym. Znowu, kwasów jest mnóstwo, od glikolowego, migdałowego, salicylowego, tych najbardziej popularnych, e, azelainowy, e, nawet paradoksalnie duże stężenie kwasu askorbinowego, czyli znanej, popularnej witaminy C, e, która zwykle działa jak antyoksydant, może dać efekt złuszczający. Mamy również inne kwasy, laktobionowy, mlekowy, e, pirogronowy, to też są składniki złuszczające. Nie zapominaj również, że złuszczać będzie retinol.
Co oznacza, że jeżeli używasz retinolu albo używasz produktu, który na przykład ma azeloglicynę, e, która jest pochodną kwasu azelainowego, to również są składniki złuszczające, czyli nie potrzebujesz już w swojej pielęgnacji dodatkowego produktu złuszczającego, bo Twój główny kierunek działania bazujący na retinolu czy na azeloglicynie prawdopodobnie wystarczające złuszczanie Twojej skórze zapewni. Poza klasycznymi, e, składnikami złuszczającymi, czyli, e, enzymy i kwasy, mamy również lekkie działanie złuszczające w glinkach. I o tym trzeba pamiętać, bo często robimy sobie maseczki glinkowe, e, które w założeniu mają przecież poprawić koloryt skóry, mają nam skórę oczyścić z nadmiaru sebum, mają, e, podziałać na tą skórę w odpowiedni sposób regenerująco, łagodząco, kojąco, ale ich działanie oczyszczające z nadmiaru sebum to również jest lekkie działanie złuszczające. Kiedy złuszczać? Złuszczać skórę możesz właściwie przez cały rok. Oczywiście dopasowując znowu do jej stanu, do potrzeb. Do pory roku nie będziemy używać i nie rekomenduje się używania retinolu i mocnych kwasów w okresie wiosenno-letnim przy większym nasłonecznieniu, ale to nie oznacza, że nie można wykorzystać innych składników łagodniejszych, mniej reagujących ze słońcem, czy w ogóle nie reagujących ze słońcem i cały czas tą skórę pobudzać do odnowy. Złuszczać intensywniej będziesz na pewno po wakacjach. Jeżeli będziesz korzystać ze słońca i będziesz się opalać, nawet pomimo kremu z filtrami, skóra prawdopodobnie później będzie schodziła intensywniej. To jest ten moment, kiedy przydają się peelingi, kiedy chcemy się tej skóry schodzącej szybciej pozbyć, bo tracimy jej dużo więcej niż tak na dobrą sprawę powinniśmy jej tracić. Wszystkie działania złuszczające zazwyczaj wykonujemy wieczorem i w pielęgnacji wieczornej. Po pierwsze dlatego, że mamy trochę więcej czasu i łatwiej jest cały proces przeprowadzić. Jeżeli to jest peeling do zmycia, no to potem nakładamy naszą normalną, codzienną pielęgnację. Już nie z, potencjalnie z kwasami zaraz po peelingu, to jest ważna, ważna zasada, czyli bardziej nawilżająco. Po drugie, jeżeli mamy produkt, który na przykład wymaga zostawienia na skórze, a potem zmycia, to łatwiej jest to zrobić wieczorem niż rano, kiedy jesteśmy w pędzie, przygotowujemy się do pracy, pierwszego spotkania albo ogarniamy kilka innych tematów. Jak często złuszczać? To jest chyba najtrudniejsze pytanie do odpowiedzi, czyli jak często złuszczać skórę, bo znowu zależy to od Twojej skóry i od jej potrzeb i Twoich oczekiwań. Przy takich klasycznych peelingach enzymatycznych, czy przy, tak, przy działaniu bardzo łagodnym i bardziej na zasadzie zapobiegania, mówimy o złuszczaniu raz w tygodniu. Ale jeżeli Twoje złuszczanie ma również mieć działanie przeciwproblemowe, czyli działasz przeciwtrądzikowo, przeciwprzebarwieniom czy przeciwstarzeniowo, złuszczanie z wykorzystaniem retinolu kwasów może być częstsze. Nie ma tutaj jednej dobrej odpowiedzi, która będzie pasowała każdemu. Powiedziałabym tak, dopasuj proces złuszczania do swojej skóry. Jeżeli Twoja skóra po jednym zastosowaniu składników złuszczających kwasowych mówi ups, to jest trochę mocne, nie próbuj tego zrobić po dwóch dniach, daj jej tydzień przerwy, zacznij skórę przyzwyczajać. Mówi się, że nie, skóra się nie przyzwyczaja, ale jej reakcja będzie słabsza, delikatniejsza z czasem stosowania danego składnika. Jeżeli dany składnik jest za mocny, wejdź w łagodniejszy. Pamiętaj też proszę, że zawsze możesz się wycofać z mocniejszego składnika do mniej intensywnego stosowania, ale też do łagodniejszego, do łagodniejszego składnika czy łagodniejszego stężenia. To jest szczególnie case kwasów i retinolu, bo im bardziej skórę złuszczamy, tym bardziej ją też uwrażliwiamy. Każde złuszczenie narusza barierę hydrolipidową, dlatego odbudowa bariery hydrolipidowej w połączeniu z działaniami złuszczającymi jest absolutnym must have pielęgnacji, czyli być musi. A czego nie robić? Jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę ze złuszczaniem i nie ma znaczenia, czy to są enzymy, czy to są kwasy, czy to jest retinol, nie łącz tych składników w jednej pielęgnacji. Co za dużo, to niezdrowo. Przy nadmiarze składników złuszczających Twoja skóra może zareagować w sposób nieprzewidywalny, taki, w taki, jakiego się nie spodziewasz i nie będziesz wiedzieć, który składnik czy który produkt wywołał taki efekt. Jeżeli coś takiego się zadzieje, odstawiasz wszystko, odbudowujesz barierę hydrolipidową. To jest podstawowa, naczelna zasada. Jeżeli używasz retinolu czy kwasów do złuszczania, nie przyspieszaj złuszczania skórek, jeżeli są one widoczne, poprzez użycie dodatkowych peelingów, na przykład mechanicznych, czy szczoteczki, czy nawet enzymatycznych, bo skóra się złuszcza. Skoro przyspieszasz ten proces, to licz się z tym, że złuszczanie widoczne może się pojawić. Absolutnie nie wychodź po zastosowaniu jakichkolwiek peelingów kwasowych czy retinolowych na słońce na drugi dzień bez ochrony przeciwsłonecznej, czyli bez kremu z filtrami. Ryzykujesz podrażnienie, przebarwienie, zaczerwienienie, dużo mocniejszą reakcję niż tego oczekujesz. Nie lekceważ bariery hydrolipidowej, nawet jeżeli Twoja skóra nie daje sygnałów, że zostaje złuszczona, czyli nie masz podrażnienia, nie masz złuszczającej się skóry, nie masz zaróżowienia, to nie oznacza, że ten proces nie zachodzi. Tego po prostu nie widzisz, bo Twoja skóra nie daje takich sygnałów. On może być łagodniejszy, ale to nie oznacza, że on się nie dzieje.
Pamiętaj, żeby nie łączyć nadmiernej ilości składników złuszczających w jednej pielęgnacji. Ponownie podkreślę, co za dużo to niezdrowo. W narzędziu, które opracowałam, My Skincare Box, każdy produkt złuszczający funkcjonuje jako serum aktywne. Czyli nie mamy oddzielnego procesu złuszczania, peelingowania, my mamy składniki aktywne w serum aktywnym włączone w cały proces pielęgnacji. Takie podejście wynika z tego, że te składniki, o których mówimy złuszczające, one nie tylko działają złuszczająco, ich działanie jest szersze z perspektywy skóry, daje nam więcej korzyści, dlatego nazwałam je serum aktywnym. Pracując z My Skincare Box, szybko przekonasz się, że prawie każde serum aktywne i znajdujące się tam składniki mają również działanie złuszczające, co tylko oznacza, że peeling staje się produktem praktycznie zbędnym. Jeśli chcesz poznać Skincare Boxa, to kliknij link na dole i jak zwykle moja prośba do Ciebie o łapki w górę i subskrybowanie i udostępnianie tej wiedzy kolejnym osobom. Dzięki bardzo. Do następnego odcinka. Cześć. Chcesz poznać Skincare Box? Kliknij link na dole i jak zwykle nie zapomnij zostawić łapek w górę, subskrybować i udostępniać coraz szerszej publiczności tę wiedzę i to trzeba było inaczej nagrać.